Liczby rzeczywiste x, y, z spełniają następujące warunki. X, y, z są liczbami większymi od zera, różnymi od jeden oraz y do potęgi z równa się x. Dokończ zdanie. Wybierz dwie, bardzo ważne, dwie właściwe odpowiedzi spośród podanych. I to jest nowość na maturze od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że są zadania zamknięte A, B, C, D, E, F, nawet tutaj mamy aż sześć możliwości do wyboru i mamy wybrać dwie właściwe odpowiedzi i za to zadanie możemy zdobyć aż dwa punkty. A w kluczu co jest napisane i jak to zadanie jest oceniane. Możemy dostać zero punktów, jeżeli odpowiedź jest niepoprawna albo mamy brak odpowiedzi. Jeden punkt, jeżeli wybierzemy jedną lub dwie odpowiedzi, z których jedna, tylko jedna jest poprawna, czyli generalnie jeżeli uda Wam się tutaj zaznaczyć jedną poprawną odpowiedź, to dostaniecie jeden punkt. I dwa punkty tutaj myślę, że jest to oczywiste, jeżeli wybierzecie dwie poprawne odpowiedzi. A teraz przejdźmy do tego, aby dowiedzieć się, jakie te odpowiedzi tutaj będą poprawne. Widzimy, że mamy y do potęgi z równa się x. Na początku z odpowiedzi A C E, z definicji logarytmu, przekształćmy sobie te wyrażenia. Oczywiście też to znajdziemy w tablicach matematycznych, więc zachęcam do tego, aby tam zajrzeć i sprawdzić, na której stronie znajdują się te informacje. X do potęgi z to się równa y. No widzimy, że to nie jest to. Idziemy dalej. X, czyli ta podstawa logarytmu do potęgi y, równa się z. Tutaj widzimy, że to też nie jest to. I teraz tutaj odpowiedź E, podstawa y do potęgi z to się równa x. I tutaj nam się udało. Tak, to jest dokładnie ta postać y do potęgi z równa się x. Czyli jeden punkt na pewno już mamy. To teraz jeszcze B D F, tutaj te odpowiedzi. To tutaj skorzystamy z kolejnej własności logarytmu. Tutaj też znajdziemy ją w tablicach matematycznych, ale widzimy, że tutaj możemy skorzystać z tej własności dopiero wtedy, gdy oczyścimy ten logarytm. Tutaj musimy pozbyć się tego minusa, czyli ten minus wędruje nam tutaj do potęgi, więc w B ta lewa strona będzie wyglądała następująco. Y do potęgi logarytm o podstawie y, x do minus pierwszej. I dopiero teraz, gdy tutaj mamy taką samą podstawę i podstawa logarytmu jest taka sama i przed logarytmem jest czysto, czyli tam jest jedynka, to możemy się tutaj tego pozbyć i przekształcić to do postaci x do potęgi minus pierwszej.
A x do potęgi minus pierwszej to, jak wiadomo, jeden przez x. Więc tak, zgadza się, lewa strona równa się prawej, czyli to jest to. Odpowiedź B. A D i F to tak naprawdę byłoby nam nawet ciężko przekształcić, bo zobaczcie, tutaj mamy Y, tutaj mamy X i to nie są takie same podstawy, więc musielibyśmy trochę pokombinować, aby jakoś to poprzekształcać. Więc jeżeli akurat ta nasza poprawna odpowiedź to by nie była ta pierwsza z brzegu, to zerknijcie sobie zawsze na te odpowiedzi i zobaczcie, czy w ogóle uda Wam się coś przekształcić, czy też nie. Bo jeżeli nie, to zostawcie to na koniec i tak zwaną metodą eliminacji możecie zobaczyć, które odpowiedzi będą prawidłowe. Naszą odpowiedzią tutaj są odpowiedzi B i E.